Maria jest bardzo zasmucona, ponieważ dotarła do ciebie dobra nowina o powrocie Pana Jezusa, a ty nie napisałeś Amen, by ją przyjąć. 2000 lat temu Pan Jezus powiedział: pokutujcie, przybliżyło się bowiem Królestwo Niebieskie. Dziś żyjemy w czasach ostatecznych, a katastrofy, sąd i kara dla ludzkości nasilają się. Brama do Królestwa Niebieskiego wkrótce zostanie zamknięta. Kto nie okaże szczerej skruchy, zostanie odrzucony i będzie płakał oraz zgrzytał zębami. Jak możemy mieć pewność, że wejdziemy do Królestwa Niebieskiego? Jako katolicy uczestniczymy we mszy świętej, modlimy się, często się spowiadamy, czynimy dobro i dajemy jałmużnę. Ale czy to oznacza prawdziwą skruchę? Niestety, to nie jest właściwa droga do wejścia do Królestwa Niebieskiego. Pan Jezus jasno powiedział: nie każdy, kto mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto wypełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Jezus przypomina nam, klucz do wejścia do Królestwa nie leży w zewnętrznych czynach, lecz w tym, czy podążamy za wolą Bożą i szczerze jesteśmy Mu posłuszni. Jak postępujemy w rzeczywistości? Choć czytamy Pismo, modlimy się, uczestniczymy w sakramentach i obrzędach, wciąż jesteśmy pogrążeni w świecie, goniąc za przyjemnościami ciała. Kłamiemy, oszukujemy, pragniemy sławy i bogactwa. To wszystko nie jest podążaniem za wolą Bożą, ani też przejawem bojaźni przed Bogiem i unikania zła. Jeśli nadal będziemy żyć w grzechu, bez prawdziwej skruchy i przemiany, brama do Królestwa Niebieskiego zostanie przed nami zamknięta. Jak więc możemy okazać skruchę i stać się tymi, którzy podążają za wolą Bożą? Kliknij link WhatsApp na moim profilu. Misjonarz podzieli się z Tobą Bożym Słowem i pomodli się za Ciebie. Odnajdziesz prawdziwą drogę skruchy i Bożego błogosławieństwa. Nie przegap.